I o czym marzysz. Ta duchowa siła przyciąga w tej chwili wszystkie niezbędne zasoby do realizacji twoich marzeń. Zostajesz przeniesiony na boską częstotliwość. Częstotliwość niebiańskiej doskonałości. Twoje życie wchodzi teraz w zgodność z wyższymi celami. Od tej chwili twoje życie staje się potężnym magnesem do przyciągania wszelkiego rodzaju błogosławieństw. Zasoby, których potrzebujesz, aby żyć w honorze, dobrobycie i spokoju, zaczynają być przyciągane ze wszystkich stron. Drzwi, które były zamknięte przez lata, zaczynają się otwierać. Okazje, których nigdy sobie nie wyobrażałeś, pojawią się na twojej drodze. Ludzie, którzy będą służyć jako narzędzia zaopatrzenia, pojawią się na twojej drodze, przynosząc dokładnie to, czego potrzebujesz. Twój kielich, który tak długo był pusty, zacznie przelewać się boską obfitością. Nadnaturalne zaopatrzenie spada teraz na twoje życie. Ten zasób, który pojawia się